Jesteśmy w Kampinosie. No, Kampinos to magiczne miejsce. Ono ma takie znaczenie jak Bieszczady, jak Podhale, Tatry. Jest taka miejscowość tutaj, chyba się Nowiny nazywa. Nigdy nie wiedziałem, jak się nazywa, ale wiedziałem, że jest sanktuarium. Sanktuarium, uważajcie, nazywa się Sanktuarium Matki Boskiej, Radosnej Opiekunki Przyrody. Tu niestety zasłonięte jest słowo radosnej y, y, kopią obrazu Cudu nad Wisłą Kossaka, ale jest tutaj, wisi y, kopia cudownego obrazu, która przy, przyjechała tutaj na te tereny gdzieś daleko z Polski, albo z dawnej Polski. Nie znam dokładnie historii, natomiast tyle lat temu odkryłem to miejsce i, ten, i to określenie Sanktuarium Matki Boskiej, Radosnej Opiekunki Przyrody. Słuchajcie, podejście do Kościoła katolickiego przy takim sanktuarium od razu nabiera innego znaczenia. Już pominę fakt, znaczy nie pominę faktu, zaznaczę fakt, że to było ulubione miejsce Wyszyńskiego. Jedno z ulubionych miejsc Wyszyńskiego, bo Wyszyński w czasie wojny był kapelanem w Kampinosie, był księdzem i stacjonował z tymi żołnierzami. Wiersze kiścinne, truskawka. Takim, takim były tam kilka tysięcy zgrupowania tu było. Tu przyszli żołnierze z Wileńszczyzny, którzy potem zostali popędzeni na, do Powstania Warszawskiego. I ten Kampinos, który no, jest magiczny, i tu tyle bitew było, i tyle tu było ciekawych wydarzeń przez stulecia, został uratowany, wiecie, przez kogo? Przez komary. Przez komary został uratowany. Komary powodowały, że ludzie się tutaj nie osiedlali. Boom na osiedlanie się w Kampinosie powstał w latach dziewięćdziesiątych tak naprawdę. No i mamy to, co mamy. Brzydkie domy, ładne domy, piękne domy, rezydencje, ale sanktuarium radosnej opiekunki przyrody jest jedno. I jeszcze jedna, jeszcze jedna sprawa. Wyszyński był polskim narodowcem. Przecież napisał list o polskim nacjonalizmie. Akceptował go, uznawał go, chronił go. Biskupi, którzy dzisiaj, Anno Domini dwa tysiące dwudziestego trzeciego, siódmego lipca, haniebnie zdradzili swój naród, występując do biskupów cerkwi ukraińskiej, czyli tak zwanego Kościoła Unickiego, która ma na sobie krew, bo to ci księża i biskupi wszyscy, oprócz jednego biskupa unickiego, błogosławili narzędzia mordu na Polakach.
Biskup Szeptycki, ten to ci zbrodniarz. I, i biskupi, którzy dzisiaj żyją w Polsce i tworzą episkopat, mówią: przepraszamy i prosimy o wybaczenie. Przecież Wyszyński lałby ich po mordach tak, żeby im tłuszcz us- uszami eksplodował. Jesteśmy w miejscu, które powinno być bliskie każdemu polskiemu nacjonaliście. Sanktuarium Matki Boskiej, Radosnej Opiekunki Przyrody. No nie może być piękniej, ludzie. A poza tym wszystko jest takie polskie, takie nasze, takie przaśne, takie, takie nienadęte. Nienadęte. Tylko my to łykniemy. Tylko my to zaakceptujemy. Polskojęzyczny wróg nie dźwiga tego. On się tym brzydzi. On się tym brzydzi, kamraci. Kto kiedyś tu będzie, Nowiny, miejscowość w Kampinosie, Sanktuarium Matki Boskiej, Radosnej Opiekunki Przyrody, należy odwiedzić, zobaczyć, chwilę się zadumać. Tak jest. I to by było na moment. I to by było na moment.